Najciekawszym modelem pokazywanym przez BMW na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie był koncepcyjny EfficientDynamics, czyli takie 2 plus 2 miejscowe coupé, które poza fantastycznym wyglądem, oryginalnym, niepowtarzalnym i bardzo nowoczesnym, niesie ze sobą także sporą dawkę ekologicznych rozwiązań i przy okazji też sportowych. Najważniejsze w tym aucie jest jego serce, a raczej trzy serca, bo ten samochód ma pod maską trzycylindrowy silnik wysokoprężny oraz dwa silniki elektryczne, które razem wytwarzają moc 356 koni mechanicznych, razem z silnikiem spalinowym oczywiście. BMW EfficientDynamics, jak każde BMW, może pochwalić się naprawdę porządną dawką dynamiki. Według zapewnień producenta ten samochód do 100 km na godzinę potrafi przyspieszyć w czasie 4,8 sekundy i pojechać z prędkością maksymalną 250 km na godzinę. Tradycyjnie już dla niemieckich producentów jest to prędkość ograniczona elektronicznie.